Dawno się tu widzieliśmy. Chciałem wam tylko powiedzieć, że debil, no debil. Zostawiłem go. Śpi tam, śpi. Zostawiłem go na na parę miesięcy, dwa, trzy.
Coś śpi, nie będę spał.
Śpi, kurde, nie odzywa się do mnie. Zostawiłem go na parę miesięcy. Byłem na wczasach, byłem na wakacjach. Byłem, prawda, w Himalajach. Nie wiem, jak to się mówi. Przyszli wandale, zniszczyli. Jego nie było, bo on gdzieś leżał pod mostem pewnie gdzieś albo pod ławką. Jego to w ogóle w domu nie było, bo ja wróciłem przedwczoraj i wszystko opowiadał.
A my to dokończymy.
My to będziemy pewnie dokończać. Nie wiem, co z tym zrobić. Przyszli wandale, rozwalili wszystko. Nie wiem, czy będziemy dokończać serię Janusze T V. Zobaczymy, może znajdziemy nowy dom, ale tam pewnie też jakiś komornik się właduje, że nie płacimy rachunków, <laughs> bo nie płacimy.
Ale złom jest.
Będzie chociaż jakieś pieniądze ze złomu. No, tragedia. Tragedia. Przyszli wandale, zniszczyli nam dom. Nie wiem, co o tym sądzić w ogóle. Nie wiem, dokończamy tę serię, czy nie, to już będzie nasz wszystkich wybór.
No nie.
Mnie i szwagra, tam jeszcze z rodziny tam Piotera, sąsiada, bo on też tam lubił występować czasami.
Sąsiad siedzi w więzieniu.
Ale go możemy wyciągnąć jeszcze raz za kamerami.
Znowu go złapią.
Nie złapią go znowu. A właśnie nie mówiliśmy go, że, bo złapali go jeszcze raz. Wtedy go uwolniliśmy dzień później. Była policja. Miałem nagranie nawet z tego, ale gdzieś się zgubiło. Oszczędzili naszą huśtawkę. Możesz kamerzysto pokazać.
Chyba jej nie widzieli jak już.
Jest, huśtawka jest dobrze. Ją weźmiemy na pewno z nami, do plecaka władujemy. Nie wiem, co o tym sądzić, o tych wandalach.
Trzeba tu krzyż.
Pocięli tutaj, nie wiem. Nie wiem, co my im zrobiliśmy. To jest koniec, tyle chciałem powiedzieć.
I teraz proszę to zakamerować.
Proszę to zakamerować, prawda? Dawajcie łapki w górę, żeby był jak największy rozgłos, że zniszczyli nam domek nasz piękny. I tak już wszystko zarosło, mieliśmy takie remonty robić. Szwagier się nie truć, to i tak będziemy musieli, nie wiem, spalić to wszystko. Nie wiem, co z tym zrobimy, jakieś szmaty leżą. Wszystko porozwalane, parę rzeczy nawet ukradli. Nawet nie wiem, gdzieś w tym momencie ściana cebuli. Kurde.
Jest.
Jest? No tam leży. I zabrali nam ścianę cebuli, jest dobrze. Pomyślimy, zastanowimy się, czy znaleźć jakiś nowy dom. Nie wiem, czy to się opłaca.
Oto jest krzyż, że we, ze mnie wbudowany.
I chciałem wam tylko powiedzieć, pamiętajcie, wierzcie tylko w Mega Węża dziewięć.